Dzień dobry, dzień dobry. Witaj, tutaj Olga, Fairy of Balance. Witaj na moim kanale. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o naszej mocy działania, naszej mocy twórczej. I dzisiaj chciałabym spojrzeć na to z troszeczkę innej strony, od strony chińskiej filozofii, chińskiej medycyny. Zazwyczaj mówię o czakrach, o 7 czakrach, centrach energetycznych. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o 3 centrach energetycznych wywodzących się z filozofii chińskiej. Chciałabym Ci pokazać spojrzenie na naszą moc z troszeczkę innej strony, od nauk wedyjskich i nauk właśnie medycyny chińskiej. No więc co? Zaczynamy! Na wstępie chciałabym Cię zapytać, gdzie jesteś? W którym miejscu w ciele identyfikujesz się, że jesteś? Największa ilość osób zawsze mówi, że w głowie, gdzieś tu za oczami, w głowie. I tak właściwie odpowiada większość Europejczyków. Żeby było ciekawiej, u Chińczyków jest to splot słoneczny, jest to tutaj i tutaj się identyfikują. Jeszcze niektórzy identyfikują się w łonie, tutaj niżej w macicy. Także każdy identyfikuje się w innym miejscu. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów się, gdzie Ty siebie czujesz, w którym miejscu w ciele jesteś, w którym miejscu w ciele wydaje Ci się, że jesteś skupiona energetycznie. Jest to fajne ćwiczenie, żeby w ogóle popracować z ciałem i zastanowić się, jak siebie postrzegamy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o miejscach eliksiru, polach eliksiru w ciele, które są odpowiedzialne za wiele rzeczy. I tak jak ja zawsze się skupiam na czakrach, które są właśnie odpowiedzialne za naszą moc, za naszą energetykę ciała, za nasze zdrowie i za nasze też nastawienie. Tak dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć o 3 innych miejscach, które też mogą mieć wpływ na to, jakie jesteśmy. Jak wiesz, ja mówię o czakrach, mówię, że jest ich 7. Niektórzy uważają, że ich jest 9, jeszcze inni mówią, że jest 12, a jeszcze inni mówią, że 112. Wszystko chodzi o nasze punkty energetyczne. W medycynie chińskiej są to dantieny, dantieny, dantiany, różnie się to wymawia i mówi się o 3 głównych miejscach. Medycyna chińska mówi, że jest 12 kanałów energetycznych w naszym ciele. Tak naprawdę tych kanałów energetycznych jest o wiele, wiele więcej, bo to jest nasz układ nerwowy, ta niesamowita sieć wszystkich naszych komórek nerwowych tworzy niesamowite połączenie i poprzez sygnały elektromagnetyczne, poprzez sygnały w ciele energia się rozchodzi i ma to niesamowity wpływ na nas. Również meridiany, czyli te takie mniejsze skupiska w naszym ciele, są odpowiedzialne za stan zdrowia naszego ciała i ogólnie za stan zdrowia nas jako całej istoty na tej planecie. I tak jak mówiłam, według medycyny chińskiej od jakości i siły dantienów zależy jakość Twojego życia, Twoja charyzma, Twój stan zdrowia, Twoje emocje, ilość pieniędzy, jakie posiadasz na swoim koncie, jakość życia społecznego, jakość życia seksualnego, jakość Twojej kreacji, tworzenia kreacji w Twoim życiu, no i też jakość poziomu Twojej inteligencji, czyli to, czy jesteś inteligentna, czy troszkę mniej. To zależy, jak silne są dantieny w Twoim ciele. Dantieny są trzy, ułożone są w trzech miejscach. Ja za chwilę przedstawię grafiki, jak rozłożone są czakry w naszym ciele, a jak rozłożone są dantieny w naszym ciele, tak żeby można było sobie porównać. Tak jak wspomniałam, dantienów jest trzy. To, na jakim poziomie świadomości jesteś i ile masz energii w sobie, właśnie zależy od mocy dantienów, od tego, jak bardzo są zasilane energetycznie. Według nauk wedyjskich są trzy poziomy świadomości, nazywają się guny. Najniższy poziom świadomości to jest tamas. Ma kolor czarny, jest taki najbardziej ospały. To tak jakbyś była cały czas w uśpieniu, w takim spowolnieniu. To jest kojarzone z lenistwem, z prokrastynacją, z nierobieniem, z brakiem celu w życiu. To jest apatia, to jest bezruch, to jest też depresja. Takie osoby słabo odróżniają, co jest dobre, co jest złe, są bardzo takie powolne, zawsze marudzące, mające złe nastawienie. Trudno jest im ustalić, co jest dobre, co jest złe, jak w ogóle ocenić swoje życie. Są bardzo egoistyczni, prowadzą niezdrowy tryb życia, to są różnego rodzaju używki. Tak naprawdę sami sobie dowalają. I często te osoby właśnie w tym poziomie świadomości, w tamasie, tracą energię. One ją zużywają na niepotrzebne rzeczy.
To może być też taki moment w Twoim życiu, kiedy jest świadomy odpoczynek. To też jest wtedy poziom tamas, ale to jest zupełnie coś innego. To jest w takim pozytywnym słowa znaczeniu, gdzie po prostu dajesz sobie pozwolenie na odpoczynek. Ale te wcześniejsze rzeczy, które opowiedziałam, jeśli chodzi o tamas, są właśnie negatywne i to są takie osoby, które na nic nie robieniu tracą jeszcze więcej energii niż jakby miały coś robić. Drugi poziom świadomości to jest rajas. I to jest cała Europa Zachodnia. To są te właśnie chomiki, które pędzą w karuzeli i gonią za czymś. Gonią za rzeczami materialnymi, gonią za pieniądzem, gonią za sławą, za dobrobytem. To są takie osoby, którym ciągle jest mało. Takie osoby skupiają się na przyjemnościach życia. Ważny jest dla nich dobrostan, dobrobyt bardziej dobrobyt. To jest taki styl życia, wszędzie prędko, wszędzie w spóźnieniu, wszędzie gdzieś w biegu. One gonią za władzą, za prestiżem. Kolor tej świadomości jest czerwony. Tutaj też uwidacznia się despotyzm, agresja, złość, duma, no i taki bardzo, bardzo mocny egoizm. I w tym poziomie świadomości też tracisz energię, bo tutaj ciągle się spieszysz, ciągle jesteś w niedoczasie, ciągle jesteś wściekła, sfrustrowana, poddenerwowana. Masz takie wrażenie, jakby świat cały czas stał okoniem, jakby cały czas było pod górkę, jakby cały czas było nie tak, jakbyś sobie życzyła. I to właśnie jest ten drugi poziom świadomości rajas. I tamas, i rajas powodują, że tracisz energię. Przy tamas jesteś po prostu ospała, spowolniona i taka niewydolna, a przy rajas jesteś hiperaktywna i bardzo, bardzo szybko możesz się wypalić. No i mamy trzeci poziom świadomości według nauk wedyjskich, jest to sattva. Sattva ma kolor biały, no i to jest oczywiście jasność, światło, cnota, stan, gdy pozwalasz sobie zobaczyć rzeczywistość taką, jaka jest. I tutaj ten cudowny złoty środek. Jesteś sprawcza, jesteś w swojej mocy, będąc w tym stanie świadomości, ani nie jesteś spowolniona, ani jesteś hiperaktywna, tylko jesteś bardzo w sobie, bardzo przy sobie, obserwujesz siebie i nie reagujesz na świat rzeczywisty. To jest sattva. W zależności od jakiego poziomu świadomości jesteś, taką masz moc twórczą i taką masz moc właśnie w działaniu. Dlatego przyjrzyj się i zobacz sobie, który poziom świadomości najbardziej do Ciebie przemawia w tym momencie. One oczywiście mogą się zmieniać. To nie jest tak, że je masz na całe życie, ale to, jaki masz poziom świadomości, powoduje o tym, jakie masz rezultaty w swoim życiu. Dlatego fajnie jest też znać i taki pogląd na naszą moc i na naszą sprawczość. Kolejna rzecz, jaka jest ważna, która mówi o naszej sprawczości i o naszej mocy, To są nasze centra decyzyjne, takie nasze 3 mózgi, bo my nie mamy tylko jednego mózgu, tylko 3 mózgi i to też jest ciekawe spojrzenie, ciekawy pogląd. Mamy 3 mózgi. Pierwszy mózg jest w naszych jelitach, tak? Mówi się, że jelita to jest nasz drugi mózg, ale tak naprawdę zwoje neuronowe, bardzo zagęszczone, znajdują się tutaj pod splotem słonecznym na przedniej części żołądka i tam naprawdę bardzo mocno pracują te zwoje. Tutaj mieszka Twoja intuicja. I tutaj bardzo często czujesz takie ściśnięcie w żołądku albo motyle w żołądku i to jest właśnie to rozmawianie z intuicją. Pamiętaj, że kiedy intuicja jest na tak, wtedy czujesz takie mrowienie do góry, to może być spiralka do góry, prądy, będziesz czuła wzniesienie. Jeżeli intuicja jest na nie, możesz poczuć obciążenie, właśnie ten skurcz w żołądku, taki dyskomfort. To właśnie poprzez ciało intuicja się z Tobą porozumiewa i najczęściej to jest właśnie w splocie słonecznym z czucia. Drugim naszym mózgiem jest serce. Serce ma swój własny układ krwionośny i ma swój własny układ nerwowy. Tam też są zwoje mocno splecione nerwowe w ściance serca, chyba między lewym a prawym przedsionkiem, czy między lewą a prawą komorą, ale serce jest dość naiwne. I tutaj problem jest taki, że serce chce się oddawać każdemu, dlatego czasami nas zaślepia. Mówi się, że w sercu mieszka dusza. I dlatego bardzo często my oddajemy siebie innym, tak po prostu. Bardzo dużo robimy innym, a zapominamy o sobie. Żeby to serce dobrze funkcjonowało, to zawsze przypominam, pamiętaj o sobie i stawiaj siebie na piedestale, na pierwszym miejscu. Zawsze pytaj siebie i swojego serca, czy chcesz to zrobić, czy to jest zgodne z Twoimi poglądami, czy to jest zgodne z Tobą i czy na pewno chcesz podjąć takie decyzje, a nie inne. Czy robisz to dla siebie, czy robisz to dla kogoś. Trzeci nasz mózg to jest nasz mózg. I tam może nie mieszka, bo nie schodzi jednak do ciała, ale z mózgiem jako naszą taką anteną, która komunikuje się z całym tutaj wszechświatem, z całą rzeczywistością, połączony jest nasz duch. Tak? Ja już we wcześniejszym filmie mówiłam, że duch to nie jest dusza. Duch jest bardzo wysoko wibracyjny energetycznie i nie schodzi na tą planetę, ale właśnie poprzez mózg, poprzez naszą szyszynkę, poprzez nasze tutaj, poprzez czakrę korony, nasz duch się komunikuje z naszym mózgiem i mózg też jest bardzo decyzyjny w zarządzaniu, jak postrzega świat, jaką widzi perspektywę, jak go odbiera. Więc tak naprawdę nasz mózg nie jest takim centrum decyzyjnym, bo na to się składają inne też części.
On jest raczej bardziej jako taka antena zbierająca wszystkie informacje dookoła i przetwarza je do ciała. I tak jak teraz opowiedziałam Ci o trzech poziomach świadomości i o trzech naszych takich miejscach mocy decyzyjnych, tak do tego jeszcze dołożę trzy dantieny. Mamy dantien najwyższy, dantien środkowy i dantien najniższy. Dantien najwyższy jest w centrum głowy, jest przy szyszynce. Dantien środkowy jest w naszym sercu, a dantien najniższy jest pod pępkiem, między pępkiem a naszym łonem. I teraz jak zasilać te dantieny? One działają podobnie jak nasze czakry, więc dają moc naszemu ciału, dają moc naszej istocie. No i tak jak zawsze, jeżeli chodzi o ten najniższy dantien, czyli ten, który jest pod naszym pępkiem, to ja zawsze mówię, uziemiaj się, zdejmuj buty, chodź na bosaka po ziemi, po trawie, po śniegu, po piasku, po kamieniach. W ten sposób doładowujesz ciało, doładowujesz nasze centra energetyczne, również te centra, które się nazywają dantienami. Nasz układ nerwowy, nasz układ neuronalny jest naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. To, co się dzieje w dzisiejszych czasach, wszystkie te anteny 5G, telefony komórkowe, wszystkie fale elektromagnetyczne, one bardzo wpływają na nasze ciało. Dlatego zawsze mówię, żeby chodzić na bosaka po trawie, po ziemi, uziemiać się, doładowywać się jonami, ale też przebywać w naturze, też jeździć do lasu, przytulać się do drzew, obcować z przyrodą, tak jak to robiliśmy kiedyś, uciekać z miasta od tych wszystkich anten, od tych krzyczących billboardów, od tych reklam i wyciszać się, doładowywać energetycznie właśnie w miejscach przyrody, w naturalnych miejscach, gdzie tego tam po prostu nie ma, a Ty możesz się poczuć swobodnie. Możesz nawet położyć się całkowicie na ziemi, na płasko i w ten sposób się doładowywać jeszcze bardziej. I tak jak zawsze, ja mówię o tym chyba na każdym filmie, żeby się właśnie uziemiać, doładowywać jonami dodatnimi, ale też, żeby za każdym razem pytać siebie, czy jeżeli robisz jakiś projekt, czy robisz go z serca dla siebie, czy z serca dla innych. Pamiętaj, że jeżeli projekt jest Twój i on idzie z Twojej drogi duszy, on idzie z Twojego serca, idzie z Twoich działań, to będziesz czuła po zrobieniu takiego projektu ekscytację, radość i dumę. Jeżeli czujesz zmęczenie, przygnębienie, negatywne uczucia, to znaczy, że ten projekt nie jest Twój, że on nie jest zrobiony przez Ciebie, dla Ciebie, tylko jest zrobiony przez Ciebie, dla kogoś. I tutaj przechodzimy właśnie do tego dantienu środkowego, który jest właśnie w sercu. Serce jest naiwne, serce chce kochać wszystkich, serce chce się oddawać każdemu, pomagać, wspierać. A tutaj ja namawiam, żeby jednak mieć ten zdrowy rozsądek i żeby właśnie dbać o siebie, stawiać siebie na pierwszym miejscu i zawsze pytać, czy ja tego chcę, czy to jest moje, czy to jest to, po co tutaj przyszłam. Nigdy nie zapominaj zapytać siebie o to, bo bardzo często wydaje nam się, że tak, tak, ja chcę to zrobić, a tak naprawdę gdzieś tam z tyłu głowy słyszymy sobie taki cichy głos, który mówi, że wcale tak nie jest. Dlatego zawsze się zapytaj, czy chcesz to robić, czy musisz to robić, czy to jest Tobie w tym momencie potrzebne. A jeśli chodzi o najwyższy dantien, to to, co nas ogranicza właśnie w doładowywaniu tego dantienu, to jest dość kontrowersyjne. Otóż nasz chrzest. Przez to, że byłyśmy chrzczone, w jakiś sposób pole widzenia, tak powiem, pole widzenia w cudzysłowie zawęża się. Poprzez chrzest i właśnie te aspekty religijne bardzo często nam się ucina poprzez programowanie też w dzieciństwie, że widzenie więcej, czucie więcej, postrzeganie czegoś inaczej nie jest dobre, że coś tutaj jest nie tak. I właśnie ten chrzest nas tak zawęża, bo no nie wiem, według religii chrześcijańskiej, ale nie tylko, buddyjskiej też. Ja się skupię akurat na chrześcijańskiej, bo jest mi najbliższa. Gdy widzisz anioły, to jest okej, ale gdy widzisz już, nie wiem, jakieś ufolutki, to to już nie jest w porządku. Dlatego ten chrzest tak bardzo zawęża perspektywę postrzegania i łączenia się energetycznego też z wszechświatem poprzez ten dantien najwyższy. To jest jak trochę taki nałożony filtr na ten dantien, na to postrzeganie, na to czucie. No tak zostało to zaprogramowane i tak to działa. No dobrze, powiedziałyśmy sobie dzisiaj o kolejnych trzech centrach energetycznych, o dantienach. Było to spojrzenie z chińskiej medycyny, tak Chińczycy postrzegają nasze punkty energetyczne. To w takim dużym uproszczeniu, bo tak jak mówiłam wcześniej, są też kanały energetyczne, meridiany, które też mocno wpływają na stan naszego ciała, stan naszej duszy, na myślenie, na działanie, na naszą sprawczość. Omówiłyśmy sobie takie trzy najważniejsze też poziomy świadomości, to akurat z nauk wedyjskich, i omówiłyśmy sobie trzy nasze centra decyzyjne, nasze trzy mózgi. Chciałam Ci w ten sposób przybliżyć to, jak ważne jest nasze ciało w połączeniu z naszą duszą, jak bardzo decyzyjne i twórcze jest nasze działanie, będąc w zgodzie i harmonii z naszym ciałem i z naszą duszą. W momencie, kiedy zaczniesz siebie obserwować, Będziesz bardziej szła do wewnątrz niż na zewnątrz, będziesz się skupiała na reakcjach swojego ciała, na tym, jak się zachowuje Twój żołądek, czy się kurczy, czy jest rozluźniony, jak się czuje Twoje serce, czy przyspiesza, czy jest spokojne oraz to, co masz w głowie, jakie masz myśli i jakie się pojawiają za tymi myślami uczucia i emocje w ciele, będziesz miała większą kontrolę nad swoją sprawczością i nad swoją mocą. Mam nadzieję, że ten film był inspirujący. Mam nadzieję, że był interesujący. Jeżeli tak, to oczywiście polub ten film, polub mój kanał, zaobserwuj. Takich filmów będzie za każdym razem coraz więcej. Ja je będę nagrywała, będę się dzieliła z Tobą wszystkim tym, co odkrywam sama, czego się dowiaduję, bo myślę, że to są bardzo fajne informacje. Tutaj zupełnie inne spojrzenie na nasze centra energetyczne, tym razem nie czakry, tylko dantieny, coś nowego, coś innego, ale wydaje mi się, że też bardzo interesującego. Dziękuję Ci niezmiernie, że tutaj jesteś, że jesteś na tym kanale, że mnie obserwujesz i zapraszam na kolejne filmy. Dzięki bardzo, do zobaczenia. Cześć!